Witam, witam. Zapraszam dzisiaj do trzeciego odcinka fabuły Dead Island 2. Zadanie: wezwij kawalerię, dowiedz się paru rzeczy od Sama.
This couch was hand-stitched by blind Andalusian monks. My dog slept on it before Robert shot him. I'm sure you'll be very.
Okej, mamy z nim pogadać, ale
Damn, girl.
na razie nie mam takiej możliwości. Pewnie coś trzeba jeszcze zrobić? Nie.
Tomorrow, I will say a prayer for sure.
Jest, dobra.
Sam, if we're immune, we need to tell the authorities.
<laughs> Sure, if you want to get dissected.
Oh, come on, we'll be VIPs.
RIPs. Emma's got 6 months of food in the basement. We can wait it out here.
That ain't gonna work for me. I gotta get back to my brother. I was only meant to be gone a couple of days.
You're immune. You ain't bite-proof.
I've gone toe-to-toe. I know how it is.
You don't know shit. Out there, you gotta be a mechanic, medic, Jackie fucking Chan rolled into one.
I've seen all his movies.
<sighs> All right, it's your ass. Hey, if you're going out there, you're gonna need some special sauce. Grab that machete.
Znaczy generalnie rozważaliśmy to, czy nie zgłosić to jakimś służbom. No tak, ale to mogłoby nam zaszkodzić.
We got to be cleaning the guts of.
Seria badań i mogliby nas izolować, także chyba lepiej tego nie robić. Weź maczetę z warsztatu. Okej, czyli to już jest jakaś lepsza broń.
Okay, this is how you give it some spice.
Różne profile broni do walk wręcz sprawdzają się w różnych sytuacjach.
You'll need parts, though. Take some of this shit lying around here.
Eksperymentuj z nowymi rodzajami broni, aby ustalić, które profile i style gry najbardziej Ci się podobają. Dobra. Czy ta broń już nam doszła? Jeszcze chyba nie, chociaż jest maczeta z wraku, to chyba będzie to? Nie.
So you really walked into a zombie outbreak to save Emma?
Pozbieramy trochę składników.
Should never have left her. It was just...
Skórzany kufer, co my tu mamy?
I was young.
Złom aerozol, dobra, kraftowanie jak zwykle. Kuferek na kosmetyki. Klej ostrza.
All right, use the workbench and let's get cooking.
Rozumiem, czyli my musimy chyba stworzyć tą broń z tych materiałów, które zdobyliśmy. Tak, korzystaj z warsztatów, aby naprawiać broń i personalizować ją, dodając do niej niszczycielskie efekty i premie. No i można tylko niepospolitą, rzadką lub doskonałą broń. Okej. Spersonalizuj broń F2. Modyfikator. Modyfikatory ulepszają broń, sprawiają, że zadają dodatkowe obrażenia i wywołują efekty statusowe. Niektóre modyfikatory zmieniają rodzaj zadawanych obrażeń. Na przykład ten modyfikator porażacz sprawi, że broń będzie zadawać obrażenia szokowe i razić prądem zombie. Wytwórz teraz ten modyfikator i dodaj go do broni.
Aha, dobra, trzeba przytrzymać. Czyli mamy modyfikator. Niepospolita modyfikacja broni do walki wręcz. Atuty. Zwiększa potencjał broni na wiele sposobów. Okay. Dodaj atut. Zbieraj części rozsiane po całym LA służą do wytwarzania modyfikatorów i atutów, a także innych przydatnych rzeczy. Jeśli masz mało części, możesz je pozyskać rozmontowując broń lub pozbawiając ją modyfikatorów i atutów. Aktualnie masz wystarczająco dużo części, aby wzbogacić tą broń również o atut. Śmiało wytwórz go. No dobra. Czyli dołożyliśmy. Co byłoby na tyle?
Nice. You hit a zombie with that, the motherfucker's gonna stay hit.
<laughs> Thanks, Sam. Hey, if you're really going out there, I got some stuff you need.
Efekty statusowe zadają obrażenia lub osłabiają. Mogą wpływać zarówno na ciebie, jak i sojuszników. Dobra, zobaczmy, czy ta broń mi się wytworzyła. Na razie chyba jeszcze jej tu nie widzę, więc chyba jeszcze nie dokończyliśmy tego. Zobaczmy jeszcze raz. Użyj, dobra. Rozmontuj ulepszenia. Jak ja mam to? Rozmontuj ulepszenia, ok, ale jak ja mam to zrobić, żeby mi to tutaj przeszło na to? Wytwórz. Naprawa nie jest wymagana. Modyfikator możliwy do wytworzenia, a tutaj możliwe do... Prawdopodobnie będę mógł to wytworzyć jeszcze później. Okaleczenie pospolite, maczeta, ulepszenia siła 115. Dobra, tylko gdzie ja mam ją do wyboru w takim razie? Możesz przechować broń na później w swojej szafce. Broń, którą otrzymasz jako nagrodę za wykonane zadania, które nie zabierzesz, pojawi się w twojej szafce na karcie nieodebrany dobytek. Czy żeby ona była tu? Nieodebrany dobytek. Dobra, tu jest jakiś kastet, kost, broń. Maczeta ulepszenia, ona tu jest. A czy mógłbym ją dać do szafki? Nie. Czy generalnie ona powinna się pojawić w kole tutaj wyboru? A dlaczego jej nie ma? Maczeta z wraku jest tylko. No dziwi mnie to troszeczkę. Maczeta ulepszenia porażenia, maczeta wraku, czy co? Chyba że muszę to ulepszenie nadać tej broni.
Wytwórz. No nic, dojdziemy do tego jeszcze pewnie podczas gry. W każdym bądź razie nie ma tego w szafce, tak? Nie ma tutaj. Czyli mam wszystko przy sobie, dobra. Zobaczmy, co mamy jeszcze do zrobienia w takim razie. Co ma dla ciebie Carlos?
Take some of this meat as bait. It's just meat, but the zombies go for it. Saved my life getting here. I got some meds you can have too. Just maybe next time, you give me something in return, huh?
Weź trochę mięsnej przynęty od Carlosa. Wymiana na przedmiot. Mięsna przynęta. Dobij targu. Wzięliśmy tą przynętę.
Thanks. Appreciate it.
Blokowany nowy przedmiot. Przynęta. Zobacz, przedmioty miotane.
I need
Przedmioty miotane. Zgniłe, cuchnące mięso, które działa na zombie tak jak koci miętka na koty, wykorzystując je do zwabienia zombiaków. Przedmioty jednorazowe, czyli apteczka, części, czyli do craftu i klucze, dobra. Broń, wyrzuć, rozmontuj szczegóły. Wybierz, czyli ja mogę ją wybrać. A dobra, w ten sposób.
to talk to Emma.
I co, pojawiła nam się teraz w kole? Jest. Maczeta ulepszenia, siła plus 115. No, to rozumiem. Daj Emi znać, że idziesz poszukać jakichś przedstawicieli władz. Dobra, musimy wrócić do Emi.
I feel like we're shipwrecked. Am I going to end up in some dead fan's stomach? You won't let that happen, will you?
If I'm immune, then I need to contact the authorities.
Sam doesn't trust them.
Look, my brother is counting on me to come back. I gotta go.
We all want to leave. You wouldn't believe what we had to pay to get on that plane. We're stuck here.
And we could try to break out.
You can't just jump in a car and go. The roads are all blocked. I saw videos of cars getting swarmed. You might as well put wheels on a coffin.
Yeah, no cars.
There's millions of those things out there, just waiting to sink their teeth into us. Face it, we'd need a helicopter to get out, and everyone who has one is already fucked off in it.
I am not ready to give up. Where's the nearest evacuation center?
We were supposed to report to the Halperin Hotel. If Robert hadn't made other arrangements.
You're not upset he's dead?
Our marriage was just PR, okay?
Oh, well, who needs love when you're rich and famous, huh? Okay, Halperin Hotel. Thanks.
Hey, don't forget your friends if you do find a way out.
No tak, czyli musimy znaleźć wyjście, żeby się wydostać w ogóle z tej wyspy. Dom jest zamknięty na 4 spusty, ale Michael może się wypuścić tylnymi drzwiami. Czyli generalnie nie jest to dobry pomysł, żeby to w ogóle gdziekolwiek zgłaszać, no bo pewnie jakby jeszcze się dowiedzieli o tym, że jestem odporny, pewnie byłby szereg badań i nie wiadomo, jakby się to skończyło. Zastrzyk energii. Blokowana karta przetrwania, jakaś nowa karta w drzewku rozwoju. Dobra, już jest jako druga. Co to za karta jest? Kopnięcie z powietrza. Miejsce na umiejętność kopnięcie z wyskoku. Naciśnij F w powietrzu, aby wykonać potężne kopnięcie z wyskoku i posłać zwykle zombie, kopnąć i posłać zwykle zombie w silną dal. Dobra, czyli to jest ta karta. Co mamy do zrobienia? Musimy się pewnie stąd wydostać. Tylnymi drzwiami. Odblokujesz funkcję cosplayu. Możesz zmienić wygląd swojego pogromcy, korzystając z szafki lub przechodząc do sekcji dodatków w menu głównym. Czy możemy się tędy wydostać? Nie, nie możemy.
I've never seen anything like it. It's completely destabilized.
Do Michael, czyli musimy szukać Michaela pewnie, żeby nas wypuścił stąd. Carlos, Andrea, Sambi, Michael pewnie, to jest Michael. Roni. Drzwi otwórz. Nie mogę. Czyli co mam jeszcze tutaj może niżej wejść gdzieś. Tylnymi drzwiami. Tak, chyba dobrze idziemy. Dobra, pozbieramy trochę jeszcze szpargałów. Okej, fajny klimacik. Ale trzeba iść dalej.
I'm heading to the Halperin Hotel. See if the army's still there.
Yes, good, exactly what I was going to tell you to do. All part of my survival plan. Oh, you'll need keys to get out here. Just tell them Emma Jaunt and her staff need to be evacuated immediately. Okay?
Sure thing, Michael.
Czyli musimy iść do tego hotelu. Poinformuj władze o swojej odporności.
They can land a helicopter right in the grounds.
A, czyli jednak będę informował o tym.
It's fine.
This would be a lot fucking easier with some help.
Władze pewnie będą w tym hotelu. Wspólna rozwałka w piekielnym LA. Udało się odblokować rozgrywkę w trybie współpracy. Połącz siły ze znajomymi lub zagraj z innymi ocalałymi, aby wspólnie eksplorować LA. Okej, czyli od tego momentu mogę się łączyć w sieci i w internecie. Enter społeczność, opcje online, wróć do gry. Władze.
Evacuation center. This way.
Do centrum ewakuacji chyba sobie już wypróbujemy naszą nową broń.
Must be the Halperin Hotel.
A, czy tak mogę nią rzucać? Dobra, blok też działa, wszystko działa tak jak trzeba. O, możemy wypróbować od razu naszą broń. Jest moc. Nawet ścina na pół. A to co? Puste miejsce na umiejętności, masz puste miejsce na umiejętności. Co to, jakieś trzęsienie ziemi? Wow. O, gdzieś jeszcze słyszę. No, no chodź, chodź, chodź. Chodź, kurde, tu od tyłu mnie chciał zajść. No. Pięknie. Tego jeszcze nie było. Głowy lecą. Długie szczęśliwe życie. Dobra, czyli nam się wpisał do dziennika. Dzięki mięsnej przynęcie możesz odwrócić uwagę pobliskich zombie lub zwabić. Aby rzucić mięsną przynętę, naciśnij Q. Dobra, ale co? A na przykład zwabić ich na ten prąd, tak? Ciekawe, czy ich to zabije, czy po prostu spowolni. No możemy spróbować. No i co będzie? I co, mogę ich teraz... A nie, to jest woda. Jakbym rzucił tam jeszcze wodę, to co będzie?
No proszę. Czyli można sobie zaoszczędzić kłopotu, ale właśnie. Mnie też może porazić rzeczywiście. Zróbmy to szybko. Nowe zadanie poboczne, drętwa impreza. Ktoś mnie tu woła. A i tak samo można ją przyciągnąć, rzucić tu przynętę. No dobra. Ale my to załatwimy w inny sposób.
I should check my map. Don't want to get lost.
To nie chce się zgubić. A, czy generalnie nie trzeba nawet dobijać, bo ten prąd ich wykańcza już chyba do zera. Okej, znowu woda. Ciekawe, czy taką skrzyneczkę jestem w stanie rozwalić, bo tutaj coś jest w sumie do wzięcia. O kurde. Ładnie. Mogę też rzucać, ale nie wiem później jak z podniesieniem tej broni. Ten jest jakiś szybszy. O kurde. Nie jest lekko. Czy nawet oni jak mnie atakują i dotkną się broni, to już zostają porażeni, ale niestety zabrali mi trochę energii, trzeba się podleczyć. Taką skrzyneczkę. Potrzebujesz klucza listonosza. Aha, czyli tutaj coś będzie fajnego. Ale jak się do tego tutaj dokoptować? Co niby miałbym tą skrzynkę może rozwalić z tym prądem. A spróbujemy rzucić czymś. Właśnie. I co dalej będzie? Czy zaraz przestanie? Jest. No, fajne szpargały tu leżą. Ciężki klucz.
Oh, you fucking beauty.
Ostrza, metalowe części. Coś fajnego podnieśliśmy. Nie wiem dokładnie co, ale zobaczmy. Może w broniach jest coś, ciężki klucz, jest coś takiego? Nie, to pewnie jakiś element do kraftowania. Choć nie wiem dlaczego. Aha, czyli możesz mieć... Nie, jest to forma broni, dobra. No, rzucić też. Ale najbardziej mi się na razie sprawdza ta nasza broń. A spróbujemy sobie na przykład rzucić, co będzie. No, nie ma to dużego damage'u. Zobaczmy, jak klucz działa.
Czyli zielone bronie są już pewnie te lepsze. O jeden stopień.
I could take a shortcut through here.
Fajnie, bo można brać z powrotem te rzeczy. Musimy trochę oczyścić teren, żeby nas później od tyłu nie zachodzili. A chodź. Ale nie, nie gołymi pięściami. No, dawaj, dawaj. Atakuj, atakuj. Fajne fury. Ciekawe, czy można coś rozwalić. Poinformuj władzę o swojej odporności. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś tu będzie żywy.
Locked. Looks like I'm breaking in.
I co, nie mogę tu wejść? Klawiatura bezpieczeństwa. Potrzebujesz kartę dostępu do Koziego Rogu. Ciekawe, gdzie ją znajdę. Co, przez szybę nie przejdę na pewno, bo to... Więc musimy znaleźć tą kartę. W sumie pewnie gdzieś tu będzie. Spalony kawałek drewna. Dobra, czyli tu była jakaś imprezka. A w sumie nie trzeba karty chyba. Może wejdziemy tak, szybą. Gdzieś słyszę, gdzieś słyszę. Tam jest. I co? Będziesz na tyle sprytny, żeby tu wejść do mnie? Chyba nie. <laughs> Przykro, przykro mi, ale ja tam zaraz przyjdę do ciebie. Nie przejmuj się. No dobra, czyli co? Może karty nie szukamy, tylko po prostu wbijamy. Zobaczymy, czy jest coś tutaj do zebrania, ale chyba nie. I tędy można wejść? Zobaczymy. Nie, wszystko jest zabezpieczone. Dobra, skorzystamy z innej drogi w takim razie. Da się, da się. No, mówiłem, że przyjdę do ciebie. No.
<laughs> Dobra, strzelmy sobie energetyka i idziemy dalej. Czyli co, mogę od środka drzwi otworzyć? Też nie. Czyli generalnie pewnie gdzieś tu kartę trzeba znaleźć i dopiero pootwierać te drzwi wszystkie. Okay, przeszukajmy jeszcze, co tu możemy znaleźć. Szuflada. O! O! A masz. Skrytki zawierają łupy. Aby otworzyć skrytkę, potrzebujesz klucza. Klucza nie zdążyłem doczytać, ale już wiemy, co potrzebujemy. Okej, tu jest jakieś studio. Otwórz. Co to będzie? Do moich obserwujących. Super Snapa nie działa, to uczucie, gdy musisz spisywać swoje przemyślane na telefonie zamiast dzielić się z nimi, z 50 tysiącami obserwujących, módlcie się za mnie. Właśnie rozbijam najlepszą bezglutenową kanapkę z chudym indykiem w życiu. Jakieś zbędne informacje w sumie. Karta dostępu do Koziego Rogu.
Score.
Czyli fajnie, możemy pewnie wszystkie drzwi sobie już pootwierać. O! No co? Zapraszam. Chciał sobie potańczyć ze mną. To sobie potańczymy, kolego. No chodź. <laughs> Muzyka gra. A tam co się dzieje? Siedzą sobie tam, relaksują się. Czyli co, mam zejść na dół? Poinformuj władzę, ale przecież tutaj nikogo nie ma.
Fajny dom. Masz puste miejsce na umiejętności. Pewnie jakąś kartę mogę sobie zaraz dopisać. My zaglądniemy tam. Patrzę, czy nie możemy włączyć tu prądu, tak jak przedtem, ale chyba nie. Chyba nie mogę tutaj nic zrobić, żeby sobie ułatwić sprawę. Nieprzyjemny widok. Czyli co, muszę po prostu wyjść stąd, tak? To by było na tyle. Już miałem tylko chyba tą kartę zdobyć i tylko tyle w zasadzie. Gdzie? Mają już wyższy poziom, widzę. Piąty poziom chyba.
Okay, back on track for the Halperin Hotel.
No dobra, lepiej ją wykończyć, żeby mi nie zachodziła od tyłu. Dobra. Niebieskie karnistry są z wodą, to pewnie te czerwone są z paliwem. Co tu jest? Karnister z paliwem, tak. I co? Jak ja mogę to przytrzymać, aby wylać z kanistra jego zawartość? Przytrzymaj i naciśnij, aby rzucić w to miejsce. Ale jak to podpalić w takim razie? Zobaczmy, jak to działa. Chyba że on wybuchnie, ale... Nie? Czymś na pewno się to da podpalić, tylko nie wiem jeszcze czym. No, jest trochę tego paliwa. Walizka, bagażniki też można otwierać. Okej, jest dobrze. Akumulator? Podnieść akumulator i co mi to da? Miejsce umieść. Do czego ten akumulator mógłby mi tu posłużyć? Coś mogę włączyć? No nic, będziemy wiedzieć, że tu jest w razie jakby był potrzebny. Podpalić też nie mamy na razie czym, więc wykończymy ich po prostu. Piękny krytyk. A jeszcze stoi na nogach.
O kurde. Po kanałach śmigają. Nie wiem czy... A, już wiem o co tu chodzi. Trzeba wyłączyć akumulator, wyłożyć. Wyciągnąć, żeby nie zwracać na siebie uwagi. Ups. A to sobie trochę narobiłem teraz bigosu. Będzie ciężko. Oh shit. Zabiją mnie. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Może się uda jeszcze z tego wyjść. Tak ciężko to jeszcze nie miałem. Bierz tą apteczkę. Uciekam na razie stąd, wycofuję się, bo mnie zabiją. Ostro. Ostro. Musimy chyba skorzystać z jakiejś lepszej broni. No, było ciężko. Mało brakowało. Teraz już tak się nie dam. Przecież bardzo dużo energii zużyłem. No dobra. O włos. Szybka podróż. Hotel Halperin, przenieś się do tego miejsca. Skontaktuj się z władzami hotelu, czyli jesteśmy praktycznie już przed tym hotelem, więc to by było na tyle w tym odcinku.
Okay, find the Halperin Hotel and tell the authorities that Mr.
Dziękuję za wspólne oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.
Amelia would like a word.